Hanower Messe to wiodące na świecie targi skupiające pionierów innowacji przemysłowych. Grupa Cantoni, światowy lider w produkcji silników elektrycznych, hamulców i narzędzi, ma prawie 150-letnią tradycję. Tak bogate doświadczenie przemysłowe w projektowaniu i produkcji gwarantuje najwyższą jakość, wysoką wydajność i dużą niezawodność wszystkich produktów Cantoni, których pochodzenie jest wyłącznie europejskie. Oferujemy produkty dla wielu gałęzi przemysłu, takich jak energetyka, górnictwo, przemysł naftowy i gazowy, chemiczny, morski, rolniczy, kolejowy i innych, w zakresie mocy od 40 W do 7 MW. Produkty Cantoni stosowane są w różnych aplikacjach, np. pompy, wentylatory, sprężarki, przenośniki, maszyny do obróbki drewna, urządzenia do przetwarzania żywności, kombajny górnicze, kruszarki, windy, sale koncertowe, teatry, tramwaje i tym podobne. Potrzeba tworzenia innowacyjnych maszyn elektrycznych, spełniających wymagania różnych branż i dopasowanych do konkretnych zastosowań, zaowocowała stworzeniem światowej klasy Centrum Badawczo-Rozwojowego, które daje pełne spektrum możliwości badawczych i testowych. Cieszymy się, że mogliśmy spotkać na naszym stoisku tak wielu klientów. Dziękujemy za interesujące i niezwykle wartościowe spotkania. Zapraszamy na Hanower Messe 2024.